Dobra, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Dobrze, zaczynasz, Boże, przepraszam, zaczynasz, Yachu. 45 jest twoje, a my robimy hałas!
Raz.
O, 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 o!
Wow, wow, wow. Dobra, dobra, ej, ty tu kurwa stoisz jak głaz. Co to kurwa twój pierwszy raz, ja pierdolę. Niszczę skurwysyna, to właśnie Blady chyba robi po godzinach, ej. Tak się gra, wiadomo, że wchodzę, rzucam rap, to jest tutaj proste, ale jesteś chujem. Twoja laska raczej słabo się maluje. Dobra, powiem stary, jego panna świat przy mnie to widzi przez różowe okulary. Lecę tak, wiadomo, że wchodzę, rzucam rap, fajne kurwa tory, powiem ziomek, ale tak nawijasz, że masz raczej nie po kolei w głowie. Powiem na rozkminach, z takim życiem to ty chyba kończysz na szynach, ej! Tak się gra, wiadomo, że rzucam rap, to jest twoja rodzina, wchodzę, pocisnę tych cweli, niestety takiej kurwy na zdjęciu nie chcieli.
5! No to przejście, 45 twoje!
Yo.
Ty, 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 ty.
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo.
Ty, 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 ty.
Blady się wpierdala, mordeczki, no co ty? Yachu jest dobry, kurwa, każda panna przewraca oczy. Ziom, i kiedy sobie wchodzę, gram na rymach. Mówiłeś, mordeczko, że coś na szynach? Nie na szynach, mordeczko. Strasznie mnie wkurwiasz. Byłbyś lepszy, jakbyś tu przyszedł na szczudłach. Yo, i kiedy sobie wchodzę dobrze, Blady ewidentnie ma tą formę. A yo, i kiedy sobie wchodzę, kurwa, tak to wiem, niezły z siebie gej, tak wygląda twoje NFL. Yo, i kiedy sobie wchodzę, sprawdzaj, ziom, ja tu walczę o honor, ale zgarnę ten Super Bowl. Yo, i kiedy sobie wchodzę, gram na bitach, Yachu sam sobie właśnie do mordy sika. Yo, i kiedy sobie wchodzę, ziomek, Blady się wpierdala na tym mikrofonie, bo kiedy sobie wchodzę, ziom, sprawdź to, ziom, twoja panna od ciebie woli wibrator.
5!
Yo, i kiedy sobie wchodzę, ziomek, to racja, dla ciebie to jest za wysoka trakcja.
Koniec! Dobra, 2 minuty wymianek po 4 wersy, lecisz, Yachu! O, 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 yo, yo, yo!
Yo, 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 yo. Yo, dobra, dobra, jaki Super Bowl, jak tu wpadam, jesteś matołem, pedale, przecież kulę ty kurwa już przyjąłeś. Dobra, ej, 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 yo, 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 ja wpadłem na szczepłach, wbijam sobie co za beka, drabinę to se kurwa zrobię na twoich plecach.
Tak, faktycznie na słowach, bo ja mu zrobię horror, się wpierdalam jak drabina Jakubowa. Ziom, i kiedy sobie wchodzę, mam brzmienie, jestem od ciebie lepszy, właśnie złapało cię olśnienie.
Dobra, jak tu wpadam, głupi pedale, zrobiłeś mi horror przy dalu, no bo na ciebie spojrzałem.
Hej, dobra, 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 ty masz taki straszny ryj, ja pocisnę tych gości, te walki to powinny się odbywać w ciemności.
Yo. Yo, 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 yo. Faktycznie mam straszny ryj, ale mnie to mordo nie boli. Chcesz mi wrzucać kompleks, może pogadajmy o twoich. Jak tam Janek WBW ćwoku? Mistrz PFL-a, kurwa, największe rozczarowanie roku!
Dobra, yo. Dobra, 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 ej, największe rozczarowanie, głupi pedale, za każdym jak tu razem jestem, to jestem w finale. Wow, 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 dobra, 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 ty mnie ciśniesz o kompleksach, rzucam rap, oświadczasz się pannie, która nie potrafi powiedzieć tak.
Yo. Yo, yo, yo. Faktycznie, mordeczko, mam multum wersów. Ważne, że powiedziała tak, na ślubnym kobiercu. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. A twoje WBW, mordeczko, już jest dawno po sprawie. Cały rok, kurwa, miałeś sen o Warszawie.
Dobra, yo, yo, yo. Dobra, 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 gada o kompleksach ten głupi ziomuś, ty masz multum wersów, ale trochę mniej włosów. Dobra, yo, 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 yo. Dobra, ty tak wyglądasz, co za suka. Jakby zgasły światła, to może w końcu ty byś poruchał.
Yo, yo. Yo, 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 yo. A ty jesteś najlepszy faktycznie. Pojechałeś mocno, mała arogancka kurwo z ego wyjebanym w kosmos. Yo. Yo, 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 yo. Ja odpadłem, ale zabiorę mu zwycięstwo i prestiż, bo marzeń go pozbawił pan Michał i Mełcin.
O! Jak wam podobała się ta walka? Dobrze mówię, że to chyba wasze ostatnie walki obu was w grupie. Dobrze mówię. Więc czy ostatnią walkę w grupie tylko u nich <laughs> powinien wygrać Blady czy Yachu? Dobrze, zdanie publiczności znamy. Panowie, 3, 4. Yachu wygrywa tą walkę! A co wy